Cześć kochani. Zaczynamy kolejne golenie. Trochę pewno zaskoczeni, że dzisiaj, ale no co, 30 impreza, pierwszego kolejna impreza, drugiego do pracy. Moja Ania mówi, ogól się jutro, no ale z takim zarostem do roboty nie za bardzo. No musiałbym chyba jak większość youtuberów w jeden dzień kręcić film, w drugi obrabiać, wstawiać gdzieś tam, wtedy by było tak jak trzeba, że tak jak mówiliśmy, 1 maja jeden film, 15 maja drugi i tak by to wszystko się odbywało. No ale że wstawiam na bieżąco, no to dzisiaj postanowiłem dać wcześniej po prostu niż z opóźnieniem 2-3-dniowym filmik. Chociaż dzisiaj też trochę w biegu, trochę na działce porobiłem. No i co? I wracamy do polskich mydeł. Już Wam pokazuję, co dziś jest na rzeczy. Już to jest zgarnę z lustra, bo znowu będą jakieś plamki, centki. Mydło do golenia. Domowy kosmetyk. O, z ładną kartką ostatnio pokazywałem. Mydło latające w środku, z którego kawałek odłamałem. I w sumie już dzisiaj mogę coś o nim powiedzieć, bo już się natestowałem, że tak powiem. Zwilżę twarz. Pewno czekacie na coś takiego. Limonka, Razor Rock, ale to będzie 15. Potestuję tą limonkę, to jest pre-shave. Kto jeszcze nie wie, to jest pre-shave. Ja bardzo lubię pre-shave'y. Potestuję, popróbuję. Powiem Wam, o co kaman, czy jest tak dobre jak kostka Feniksa. Czy może lepsza, czy gorsza, czy co się dzieje. Mydło bezzapachowe. Kolorystycznie tu macie A1, a tu jest, nie wiem, czy będzie widać różnicę, ono jest trochę takie jaśniejsze od A1.
Mydła porównywalne. Chociaż no to mydełko domowe, domowy kosmetyk, no przynajmniej można tak powiedzieć, że da się wyrobić borsukiem, da się wyrobić atomową rakietą. Chciałem wyrobić dzikiem, bo mówię twarde mydło, zazwyczaj się wyrabia twarde mydło dzikiem. No i ząg. Piana prawie nie wyszła z tego dzika. Trochę zerkam na baterię, bo naładowałem do połowy, ale się kręci. I generalnie zmoczę pędzelek. Generalnie tak. Mydełko nas kosztuje, już sobie sięgam listę. Wybaczcie, że w ten sposób. Mydło do golenia. Do golenia. 24 zł za 30 gram. Pytam się, czemu tak drogo i czemu taka cena za to coś. Pani Ewa o sobie pisze, tu jeszcze wam zerknę, że jest księgową, która po 30 latach pracy zdecydowała się robić mydła takie domowe, handmade. No dobra, okej, no ale czemu zaraz to sprzedawać? A jeżeli już sprzedawać, to czemu to nie jest jakością mydła bydgoskiego? Czemu to jest tak drogie? No bo sobie można przeliczyć. I jeżeli się wyrabia mydło hobbystyczne i to albo się je robi dla siebie do szuflady hobbystyczne, albo jeżeli się już to chce sprzedać, to zaraz sobie trochę wody dodam, no to no niech to będzie miało jakiś poziom, tak? No ja bym nigdy w życiu nie sprzedał, nie wiem, brzytwy, do której bym sobie sam dorobił okładki, po prostu nie umiem tego robić. No i co, napisałbym produkt handmade i zbił kiepskim dłutem okładki i to wcisnął komuś, tak? No nie, no sorry, litości.
Także jak widzicie, w porównaniu do A1 coś tam wychodzi, ale no do poprawki, tak? Ta piana zanika, to się nie pieni tak jak należy. No, gdybym miał tylko dzika, nie posiadał tylu pędzli, to bym z tego mydła nic nie wyrobił. Po prostu nieuzasadniona cena. Można sobie pisać, że chce się robić produkty bez tam konserwantów, cudów na kiju, chemii, domowe, ale żeby jeszcze to dawało radę w goleniu. Także nawet się ucieszyłem, jak się zapisałem do kolegi Spektrum, kolegi Rafała na test kolejnego preshave'a, bo mam kolejne mydło, którego bez preshave'a się nie da użyć. No nie no, koledzy z Bydgoszczy udowodnili, że i w Polsce da się zrobić dobre mydło, tak? Tylko czemu nasi producenci wciskają babole za grubą kasę? Tego nie rozumiem. No bo 30 gram mydła, tam było ile? 24 mówiłem, czy coś takiego? No to sobie łatwo obliczyć, ile kosztuje 150 gram mydła. Za co? Za to? Za pianę, za której nie będzie? No przecież, kochani, no sorry Winnetou. Teoretycznie jest trochę lepiej niż mydełko A1, ale tylko trochę lepiej. Także przetestowałem przez ostatni czas to mydło i no nie, nie.
Przy okazji mydła bydgoskiego, bo bym znów zapomniał, i mydełka A1 na mydle bydgoskim wkradł mi się pewien ząg, jak usuwałem film o A1. Zostało zdjęcie z filmu A1. Myślałem, że wszystko usunęło i że do wstępu dodam film. No niestety nie udało mnie się. Mina mi zrzedła, jak później oglądałem. No, co mam golić i czym? Przy dziku mielibyście całkowity jubel i brak piany. No, w każdym bądź razie to jest to, co mówiłem, żeby te filmy ze spokojem przejrzeć, to bym musiał dzień jakoś wcześniej nagrywać. A ja ganiam w pośpiechu między pracą, teraz doszła działeczka, mój kochany relaks, że tak powiem. I wychodzi coś takiego, co nie powinno mieć miejsca. Nawet jak się robi film nieprofesjonalnie. No, nawet jakbym chciał odsprzedać to mydełko, no to tam jeszcze piszę: zwilżyć twarz, tak, pędzel, mydło wyrabia gęstą pianę. Gdzie ta piana? Ludzie kochani, w którym momencie? Jak dzisiaj zerkłem na opis, to tylko się zaśmiałem.
Pani Ewo, chyba pora wrócić do tej księgowości. Albo zrezygnować z mydła do golenia. No, nie starczy tak mydła do rąk. To mydło by było doskonałe do rąk pewnie. Do prania skarpetek ewentualnie. Jak gdzieś się pani zdarzy mnie obejrzeć, to niech pani choćby zobaczy, jaka jest piana z mydła Nuavia, no. Nawet nie, no Nuavia. Jest jeszcze Haslinger, przepraszam. Kosztuje 20 zł za 50 gram. I to, co robi Haslinger, no to nie ma poślizgu, nie ma flinu, nie ma niczego. Wydawało mi się w poprzednich goleniach, że coś tam jednak zostaje i że tak porównywalnie do A1, ale jednak chyba za bardzo nie ma co porównywać do niczego tego mydła. Zerkam, czy się nagrywa. Nagrywa się. Ogolimy się dalej.
No dobra. O.
No, trochę psioczenia, trochę golenia, ale po prostu powiem wam, jak się człowiek goli tydzień takim produktem, to tęskni za naprawdę dobrym mydłem. Gdzie jest poślizg, gdzie po prostu jest ten cały film, gdzie można się ogolić. No, ale teraz chwila przerwy, kiedy kolega na forum, kolega Spektrum poprosił o testowanie tego preshave'a. Z miłą chęcią się zgodziłem. Lubię preshave'y. I 15 maja gdzieś tak około. Bo widzicie, to się trudno strzelić. Na pewno będzie preshave. I po tygodniu używania tego preshave'a myślę, że coś wam więcej powiem w jego temacie. Porównamy przede wszystkim obie kostki, kostkę feniksową, kostkę Razorocka.
No. Lubię być w pracy ogolony, odkąd mogę się golić co 2 dni bez żadnych konsekwencji prawnych, jak to się mówi, czyli bez oklapniętej gęby. A dzisiaj może sobie ziaję użyję. Już tyle rozmawiamy o wszelkich preshave'ach, to to jest takie fajne na zacięcia, podrażnienia. Dostałem od dzieci na Dzień Ojca. I no, czasem lubię się tym smarować. No, ja jestem ogolony, ale tak jak wam powiedziałem, lubię lepsze rzeczy do golenia. Coś, co daje poślizg, flin, coś, gdzie się skóra czuje fajnie, a nie jakby była darto palona. O, no widać przecież, nie? No, te czerwone place. O. Dobra, kochani, widzimy się 15. Za dzisiaj wam dziękuję. Kolejne polskie mydełko. Pieniądze wydane w błoto. No ale albo ta pani zmieni recepturę, albo wy już go nie kupicie. Cześć.